Witam Cię w nagraniu poświęconemu sieci CPA Sponsormob. Mieści się ona pod adresem domenowym www.sponsormob.com. Aby założyć konto w tej sieci, klikamy na Sign Up, czyli zapis. Oczywiście, zanim się zapiszesz, możesz sobie tutaj poczytać informacje, które są zawarte na stronie, zwłaszcza w sekcji Publisher, ponieważ z punktu widzenia sieci właśnie takim wydawcą będziemy. Mają kilka podstawowych informacji na temat swojej sieci, tego, co robią. Mają też swojego bloga. Ta strona żyje i się rozwija. Jest fajną siecią z ofertami CPA. Szczególnie podoba mi się fakt, że mają earnings per click, czyli zestawienie zarobków na kliknięcie przypadające na daną kampanię. A więc, aby rozpocząć pracę, musimy się zarejestrować, jeżeli jeszcze nie mamy konta. A rejestracji dokonujemy poprzez wypełnienie tego formularza. Jest on podzielony na kilka sekcji. Na początku powinniśmy podać naszą nazwę. Może to być nasze imię i nazwisko, nasze pierwsze imię, <laughs> nasze imię i nazwisko. Możemy podać po prostu jakąś domenę, którą posiadamy, albo także możemy napisać nasze imię i nazwisko tutaj. Drugi wiersz możemy zostawić pusty na dobrą sprawę. Prawda jest taka, że ten formularz możemy uzupełnić w sposób niekompletny, natomiast gdyby były jakieś problemy, skontaktuje się z nami żywy człowiek, który poprosi nas o ewentualnie uzupełnienie i dosłanie jakichś danych, ponieważ tutaj nie mamy pełnego automatu. W pełni automatycznie, szybko i bezproblemowo wysyłamy ten formularz, co jest bardzo słuszne, natomiast w przypadku, gdybyśmy zrobili coś nie tak, jak życzą sobie osoby pracujące, nie do końca zgodnego z polityką firmy albo niekompletnie uzupełnili te informacje, to skontaktuje się z nami uprzejma osoba i w naprawdę serdeczny sposób sobie to wszystko wyjaśnimy. A więc dalej, w drugiej sekcji podajemy naszą ulicę, miasto, kod pocztowy, wybieramy nasz kraj z listy, następnie nasz adres e-mail i tutaj znowu warto mieć adres w jakiejś popularnej domenie, na przykład w Gmailu, ponieważ nasze polskie serwisy mogą filtrować tego typu oferty, uznawać, że jest to jakiegoś rodzaju spam, blokować i do nas mogą te oferty nie docierać, natomiast właściciele sieci CPA zadbali o to, żeby te popularne agregatory kont pocztowych, jakim na pewno jest Gmail, jednak tutaj przepuszczały korespondencję. Później podajemy numer telefonu, nasz numer identyfikacji podatkowej, czyli nasz NIP. Natomiast tutaj European VAT Number możemy po prostu podać PL i także nasz numer NIP. Chyba że jesteśmy płatnikiem VAT i wtedy możemy podać numer VAT, ewentualnie możemy podać numer VAT jakiejś instytucji, dla której pracujemy albo w której pracujemy. Ja, zakładając jedno ze swoich kont wcześniejszych, na przykład podałem numer VAT Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości, dla którego w praktyce wykonywałem pewne prace. No i generalnie musimy zaznaczyć, czy podlegamy niemieckiemu owatowaniu, czy nie, czyli oczywiście zaznaczamy nie, chyba że jesteśmy Niemcem, albo z jakichś innych przypadków, albo mamy tam firmę być może. W każdym bądź razie ja nie jestem takim VAT-owcem. Zaznaczamy zgodę na warunki. Warto oczywiście, abyśmy te warunki jeszcze poznali i się z nimi zapoznali. Oto jest lista tych warunków. Zaznaczamy zgodę i wysyłamy taką aplikację. Po wysłaniu naszego formularza, naszej aplikacji zostajemy przekierowani na taką właśnie stronę, gdzie otrzymujemy podziękowanie i otrzymujemy też prośbę o to, aby potwierdzić zapis poprzez wejście w naszą pocztę i odebranie i potwierdzenie maila. Oto jest mail, którego otrzymaliśmy. Musimy kliknąć po prostu w link. I tutaj po raz kolejny mamy podziękowanie, informacja, że udało nam się zweryfikować nasz adres e-mail. Natomiast, tak jak mówiłem, nasza aplikacja, nasz formularz będzie zweryfikowany przez żywą osobę i musi zostać zaakceptowany. Potem otrzymamy naszą nazwę użytkownika oraz hasło, które będą takim troszeczkę niezjadliwym ciągiem cyfr i znaków, właściwie znaków alfanumerycznych, czyli cyfr i liter. No i generalnie też dostajemy informację, że może to chwilę potrwać, bo akurat mogą być zajęci, natomiast w przypadku gdyby trwało to przesadnie długo, powinniśmy się skontaktować na taki oto adres pocztowy. Generalnie jestem przekonany, że każdy sobie z tym poradzi i ty także. Ja początkowo nawet wypełniłem formularz, nie podając swojego numeru VAT. Zostałem poproszony, aby to uzupełnić, więc podałem i pomimo, że nie jestem VAT-owcem, po prostu takie jest wymaganie ich systemu, aby mieli taką daną w swoim systemie, a więc dostarczyłem im odpowiedni numer VAT. Może być to nasz też numer NIP z przedrostkiem PL.
W tym nagraniu to tyle. Zapraszam Cię do kolejnych.